Porywamy baby, porywamy baby. Dobra, jestem gotowy.
Ile? Jedną czy dwie potrzebujemy? Jedną czy...
Spokojnie, ja, ja się rozejrzę, ja nie jestem podejrzany. Ej, dziewczynki!
O Jezu!
Chcecie się może zabawić? Ha? Przyjrzy...
Bardziej uważać. Zaufajcie mi.
No, Luftex, od, odkręcę to, Luftex, odkręcę, tylko ja muszę kończyć, no.
No dobra, no ja, ja, ja chyba maski, chociaż dobra, ja nie, ja nie
Ja nie zakładam, ja mam wyjebane, ja idę po mój strój.
Ja jestem artystą, ja muszę się pod wszystkim pod...
zakładam, ale będę miał problemy. Ja...
A nie, ja...
Ja mam już strój do tego, zajebisty mam strój, patrzcie kurwa teraz. To jest tak dojebany pet, kurwa. Ja mam customowe ciuchy do niego i zobaczcie to, jaki kurwa.
Ali, słyszałem, że miałeś potyczkę z jakimś żydowskim człowiekiem.
Odbij.
Znaczy B, znaczy, znaczy Pietruszka, kurwa.
Odbij od tematu.
<laughs>
Dobra, jestem gotowy.
Jest. <laughs>
<laughs> Czekaj, to ja też, kurwa, to ja też.
Dawaj.
Dawaj też majtki.
Tylko ja nie mam, ja nie mam tej pieluchy już, wiesz, nie mam tej pieluchy, ale mam to...
No nie, to jest najlepsze, co może być.
Kurwa, no nie mam już tej pieluchy.
<laughs>
Tylko ty masz e, Pietrucha tą pieluchę we, we gównem, tak?
Tak.
No, ma tą pieluchę tak jak kiedyś miałem.
O kurwa, jaki sztos. Czemu ty już nie masz pieluchy?
No nie wiem, bo to jakoś tak, wiesz, no, ten, ten sezon miał być poważniejszy po prostu. Ja kiedyś też latałem w takiej pieluszce.
Idealny fycik na porywanie bab.
Ja wielki jestem w ogóle.
Spal, spalmy jakąś kurwę, spalmy jakąś kurwę.
Poczekaj, ja się jeszcze na, na ten, na łyso opierdolę i sobie taki, kurwa, do, domaluję takie, takie ćpuńskie, kurwa, kreski.
Kreski? Masz kreski?
O, coś mi się znalazło.
Mewa?
Co? Mefka, mefka.
Dziękuję za suba bardzo.
O, o, o.
Ba, ba.
Nie, kurwa! O, to jest życie!
Chyba się tylko brakowało, co?
To jest życie, kurwa! To jest życie!
Na szpital jedź.
A i pojedziemy jeszcze na szpitala.
A nie, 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 nie wyruchasz tam żadnej mefy?
Nie, nie, postaram się bynajmniej.
Ja to szybko do fryzjera tu zajadę, jak oni się przebierają.
Której TikTok z, z taksikiem? Nie wiem, kiedy Dax będzie. Zobaczymy. A na razie R P S-y, kurwa, napierdalamy. Jakieś animacje potrzebne. Jest taniec na sto dwa?
Porywamy baby, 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 porywamy baby. Jesteś gotowy?
Halo?
Dobra, słuchaj. Na tej robocie.
Słuchaj, bo tutaj ktoś tego, muzyczkę jakąś taką chciał w, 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 w stylu tego twojego e, stroju generała.
Na, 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 tej, na tej robocie nie można dygać. Jeżeli, wiesz, to z nas się kurwa ruszy, czy no, no, się wydyga, od razu jesteśmy spaleni. Nie możemy.
Nie, no, ja wiem, ja wiem, poczekaj, daj jeszcze chwilkę, bo w sumie jednak coś zmienię.
Ja, jasne.
No to co, no to co, no powiem wam tak, no jedziemy na łowy, jedziemy na łowy, no na pewno będzie coś e, fascynującego, coś nietuzinkowego. Fajnie wrócić w takim stylu, fajnie wrócić w takim stylu, naprawdę.
Jak ci się podoba moje przebranie?
Niesamowite, niesamowite, o kurwa, świetnie wyglądacie, świetnie wyglądacie.
Też Pietrucha świetnie wyglądasz. No.
Ty, Demoncik, prowadzi.
Wróć na stałe, a nie z epizodycznymi. No R P, R P można grać, e,
Ej, to to szybko wygląda.
Pewnie, Demoncik.
myślę, że tak, myślę, że teraz już wracam na stałe.
Zaraz, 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 ale czy akcja rodzina nie zawsze kończyła się niepowodzeniem?
Zamknij się. Tym razem się, tym razem się
Ej!
Tym, tym razem się uda.
uda, tym razem się uda.
Ej, będziemy robili numer na starą babę, że ja będę szedł z torbą, starą babą, będę zagadywał laski, a wy będziecie wychodzili i kurwa porywali.
Ej, ale, ale czekajcie, czekajcie, bo jest ważna rzecz.
Ja tylko sobie kurwa fryzurę starej baby doczepię.
Ja, ja wiem...
Ja wiem, gdzie pojedziemy.
To oni, oni, oni ją, oni ją porywają, a ja nagle wtedy wychodzę.
Ej, słuchajcie, ja wiem, ja chłopaki nie chcę was denerwować, ale jestem w chuj głodny i chcę mi się pić.
I, i klaszę i brawo, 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 brawo.
Siadaj, dobra, akurat mam jedzenie.
Właśnie wpadliście.
Jak wyglądał?
Świetnie wyglądasz, Diamonik.
Dobra.
A jedźmy, jedźmy jeszcze na szpital.
Dobra, dobra. Te zdjęcia nam robili, widziałeś?
Hej! Hej!
Kurwa, nie wiem, czy to dobrze, raczej dobrze bardziej niż źle, ale mam przy sobie dwudziestkę mefedronu przez przypadek, jeśli nie zdążyłem jej.
O kurwa.
W aucie zostawisz.
No, no. Dobra, dobra, wychodzimy tutaj.
Dobra. Pamiętaj, że nie możemy... Jest jedna akcja, jedna akcja, kurwa.
Szybka akcja, szybka akcja.
One, one my chair.
A, on ten, dawaj, wysiadaj, wysiadaj, czy nie?
Dawaj, dawaj, dawaj.
No dobra, spokojnie. Dobra, ogarniemy, ogarniemy. Dzięki.
Pietruszka, podoba mi się, że twoje wychudzone ciało.
Stop, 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 stop.
Co?
E, dlaczego skorzystałeś z pomocy pani Barbary, jak tu lekarz jest?
No chuj cię to jebie, kurwa, konfidencie jebany, wypierdalaj stąd, bo cię rozjebie.
A ja nie... O, to, to.
Ty, nie mów tak do mnie, nie mów tak do mnie, nie mów tak do mnie.
Zamknij pysk, kurwa, bo ci, kurwa, wsadzę łeb, kurwa, do tego, kurwa, jebanego na wodę. Chcesz się zam- chcesz zajebać ci, kurwa?
Księdzu, spokój.
Kapiszonie pierdolony, a? Wypierdalaj stąd.
E, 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 e.
A ty co się, kurwa, ty patrzysz, ty, kurwa, lekarzyno, ty zajebana, ty. Się ubierz, kurwa, pały jebana, ty.
Babcia.
Pierdol się, globus. Gdzie jest jeleniowaty?
Hmm.
To Globus był? Nie pierdolcie, że go nie rozpoznałem.
Jeleniowaty, kurwa.
Słuchajcie, ja wezmę sobie coś ze schowka do jedzenia, bo jestem masakrycznie, kurwa, głodny.
Nie, nie, to jest Gamory, bo on padnie.
A dobra, dobra, dobra. Znaczy nie, ja to inaczej, wiesz, bo kurwa głodny jestem.
Nie, ja, ja nie, to ja już zjadłem.
A.
Na szybcioka chciałem coś do ręki wziąć. Dobra, zaraz wezmę.
Wiezie, pojedziemy na polowanie pod tą poradnię psychiatryczną, tam jest w chuj bab zawsze.
No? Dobra, dobra.
Jakieś takie losowe baby, ich nie znam nawet.
Wow!
Ale dobra, poczekajcie, bo może na dwie fury lepiej, no bo mamy tylko kurwa bagażnik dla baby, bo to ze dwie albo ze trzy powinno być.
Czy używam jakichś shaderów? Nie.
To lokalne auto weźmy.
Chłopaki, jak się czujecie?
Ej, właśnie, w ogóle weźmy, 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 weźmy kurwa dwa lokalne auta, żeby nie było przypału.
Podekscytowany jestem.
Jo, ty. Jesteście gotowi w ogóle? Aha.
Ja jestem gotowy na zabawę tam.
Pamiętajcie, nie można dygać na robocie.
A kto to jest podpięty ogólnie?
No ja całe życie.
Ja nie mam na... Ja nie mam nawet noża.
Dobra, trzeba tu jedno kurwa zwałować auto. Zajebie, uwaga, trzymajcie się. <laughs> Ale zajebałem, poczekaj, jeszcze raz.
Czekaj, ja go zestrzelę.
Kurwa, może bym to zrobił jakoś mu...
Ej, macie dla mnie jakiś nóż jeszcze? Hmm.
O, to się nawet przyda.
Zajebał właśnie człowieka, to jest pojebane.
Dwuosobowe?
Dobra, ktoś się zamieni, kurwa, proszę was miejscem na chwilę, bo ja potrzebuję. Niech ktoś prowadzi to auto.
Bierz ktoś te, bo ja muszę odbić kolejne. Ale dwuosobowe bierzemy jedno?
No, kurwa, no tutaj mamy tak.
A, na golfa zrzucimy.
Jebać, jebać.
Dawaj.
Dawaj, wsiadaj.
Wsiadam.
Dobra. Jak ci minął dzień? O.
No wspaniale, ale teraz jest jeszcze lepiej. No i mo już to po, kurwa pod tę poradnię psychologiczną.
No dobra.
Dobra, przejedziemy z przodu, jak nie to z tyłu. O, tu, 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 tu. Dobra, będzie ktoś, jest tyle aut.
Dobra.
Chodźcie.
I co, i wchodzimy? Tak od razu?
Chodzimy.
Dobra, jestem gotowy.
Ile? Jedną czy dwie potrzebujemy? Jedną czy dwie potrzebujemy?
Najlepiej ja. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia.
Ej, Diamondzik.
Dwie, potrzebujemy dwie.
Z babami jak z pamięcią ram.
Idziemy.
Nigdy mało. Ej, dobra, to ja czekam z Diamondem.
Jak tu się wchodzi?
Cii, ale czekam, że poczekamy na tego, na Diamondzik.
Spokojnie, ja, ja się rozejrzę, ja nie jestem podejrzany.
O.
Ej, dziewczynki!
O Jezu!
Chcecie się może zabawić? Ha? Przyszedłem właśnie po was. Jebane. <laughs> A, ładnie pachniesz, maleńka. <laughs> Chcesz się może zabawić?
Nie, nie chcę.
Ale niestety będziesz musiała, bo to jest napad! Wszystkie na ziemię, kurwa! Wszystkie na ziemię, ręce do góry! Odkładasz telefon, odkładasz telefon! Wszystkie na ziemię, to nie są ćwiczenia.
<laughs> Witajcie, dziewczęta.
<laughs> Dobra.
Tak, to nie są ćwiczenia.
Początek końca. Będzie ta cierpieć.
Ty, mamy problem, panowie.
Jak to?
Jak to?
O kurwa.
A.
Twoja dupeczka nam się wtrąca w robotę.
Chyba odwrót, chyba odwrót.
Twoja dupeczka nam się wtrąca w robotę.
Cofa... Co, co, cofamy a...
Ja, jaka dupa? Jaka to ja jej nie znam, ja jej nie znam,
Chodź tu, kurwa, chodź tu.
Co, co,
Mam
kurwa, co ty
cofamy
go, mam kurwa.
gadasz?
Dobra, kurwa, ej!
Mam go.
Uspokójcie się, uspokójcie się!
Cofamy a... Ej, cofamy akcję,
To, to nie są ćwiczenia.
Spokój,
cofamy
O,
spokój,
akcję.
o, czy Ruro, dopadnę, dopadnę cię, Ruro!
spokój.
Chodź tutaj!
Pogódźmy się, pogódźmy się. Da, idziemy stąd, idziemy.
Słowami, słowami! Wypierdalać stąd!
A, a,
Cofamy akcję.
Wypierdalać stąd, kurwa, pierdoleni.
a. Nie celuj do mnie, bo ci to kurwa złamię, bo ci to złamię.
Wypierdalamy, wypierdalamy.
Złamię to ja ci te kości, kurwa, futerko pierdolone.
A, jebane, dopadnę was jeszcze, dopadnę was jeszcze.
Jebane, jebane dziewczyny, jebane dziewczyny nas porobiły.
Ja pierdolę, zachowaliśmy się jak jebane dzieciaki.
Ale nas zaskoczyły, ich było więcej.
Kurwa. Nie wiem, zostałem upokorzony, zostałem upokorzony, mnie, mnie wstyd, mnie wstyd, kurwa.
Szukamy dalej po
Dobra, zaatakujmy po prostu tych, niepełnosprawnych.
Jest mi wstyd. Kurwa mać! Twoja dziewczyna nam się wtrąciła! Wtrąciła nam się. Wtrąca nam się w robotę.
Może...
A ty na to pozwalasz.
Możesz ustawić tą swoją dupę, proszę cię.
Słuchaj, nie denerwuj się, nie denerwuj się.
Następnym razem jej zajebie.
Nie, kurwa, nie możesz na niej ręki podnieść.
Słuchaj, o, ogar...
Ona musi kurwa naśledzić i nam kurwa płoszyć zwierzynę.
Ogarnij tę swoją żonę, dobra? Ogarnij ją.
Niech da nam porywać baby.
Bez kitu, co to ma? Jak my mamy porwać baby, jak wszystkie baby...
Kurwa, przecież mam już czajnik, mam już czajnik.
Słuchajcie, ale to, ale, ale to się nie...
Będziemy polewać kurwy wrzątkiem.
Wszystkie baby siedzą w jednym miejscu do chuja, jeszcze kurwa...
Słuchaj, ale, nie, słuchaj, ale...
Dobra, idę ją oblać. Obleję ją wrzątkiem, kurwę. Obleję ją wrzątkiem. Oblewam wrzątkiem, kurwa, sukę jebaną tej. Oblewam ją wrzątkiem, mam wyjebane. Oblewam ją wrzątkiem.
Jasne, jestem, jestem.
Pan Chucha, po co tu robi?
Ej, pieluch.
Zostaw ten nożyk, zostaw ten scyzoryk.
Wychodź.
Ja tylko kurwa przyszedłem tutaj z, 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 z czajnikiem.
Wychodź stąd.
Z czajnikiem tu przyszedłem.
Nie możesz wchodzić.
Wyjdź stąd. Wychodź.
Wypadź.
Babka przyszła z czajnikiem. Dawaj, dawaj ten czajnik.
No.
Kurwa, woda.
Zostaw ten nóż, zostaw ten nóż.
Na dół, na dół.
Kurwa mać.
Na dół.
Następnym razem ob obleję cię wrzątkiem, obleję cię wrzątkiem, suko.
Już.
Obleję cię wrzątkiem.
Wychodzisz stąd.
Obleję cię wrzątkiem.
Co najwyżej możesz siebie oblać wrzątkiem.
Jak, jak mnie dotkniesz jeszcze raz ściero jebana kurwa z kifem, to cię rozpierdalam.
Pier, pier.
Ty kurwa syfie jebany ty.
Wypierdalaj stąd.
Nie chcę syfa, nie chcę syfa.
Wypierdalaj.
I stąd, bo zaraz ci policzymy inaczej.
A co ty kurwa, ty jedyne co ty możesz policzyć to kurwa chrosty na kutasie, ty kurwa dziwko jebana.
Powiedziałam ci, wypierdalaj.
Au! Jebana ściera, kurwa, pierdolona.
Powiedziałam ci coś.
Chuj ci w dupę. Au! Jebana kurwa, jebana kurwa! Kurwa! Kurwa mać! Spierdolone szmaty się wtrącają. Kurwa jebana! Chmiela się o tym dowie! Jestem jego przyjacielem!
No, na pewno, na pewno się dowie.
A kim ty, ty jesteś, ty jesteś Pietrucha?
Tak.
A, i on tutaj był z tobą?
Tak.
Chciał zabić naszą
Gdzie on jest?
No w aucie tam kurwa za, za jebanym biurem są w aucie, czekają na mnie.
przyjaciółkę. Aha.
Aha, a mówił, że nic nie będziecie odwalać, tak? To nieźle.
Wszystko się o tym dowie, że mnie tak potraktowałaś.
Nawet dziś, nawet dziesięć minut nie minęło.
Potraktowałaś mnie tak, to się o tym dowie, a ten trans jebany będzie ruchany.
Oj, teraz w tym momencie idziesz, kurwa, do wody.
Zamknij mordę, kurwa, transie zajebany.
Idziesz do wody.
Dobra, do wody, kurwa, cień dowodu pokaż, ty kurwa ruro, ty.
No, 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 coś jeszcze.
Ty kurwa kondonie, ty jeden kurwa z drugim, ty.
No i się, kurwa, top, dziwko.
Zamknij pizdę, dziwką to ty jesteś i twoja kurwa matka jebana, kurwa.
No, top się, top się, top się.
Synu kurwy, ty. Ból, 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 opierdol lachę, ból, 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 kurwa. Kurwa marzannę ze mnie robi. No i chuj. Baby mnie porobiły, kurwa, w grze komputerowej. Baby mnie porobiły w grze komputerowej. Jebana, jebana suka. Jebana, jak ona mogła mi to zrobić? Kurwy. A ja wszystkie... No i...
Jaszczur, pięć złotych. Stary księdzu to by wleciał samolotem w te biuro w ramach zemsty, rozdupcyłby te baby karabinem maszynowym. A teraz? Tranzystor cię najebał i cię wyzywa jak leszcza, ale wstyd. I ty byłeś w złom gęgu? Buchacha, ale leszcz bucha.
Rozjebie je, rozjebie je, kurwa. E, I będę, o, ogarniam klamę i tam wpadam, kasuję każdego. Resp na szpitalu, szybki resp na szpitalu, ogarniam klamę, rozpierdalam, wjeżdżam, rozjeżdżam. Słuchaj, zostały dwie minuty, respię się na szpitalu, wyjebane mam. Ja, co, faktami zajebał? Słuchajcie, ja się respię na szpitalu. Kurwa, jakiś tranzystor mnie zabił. Rzeczywiście, ej, trochę przypał, co? Nie wiem. Wydaje mi się, że to jest lekki, kurwa, przypał. Mm. No nie wiem, co mam powiedzieć wam, kurwa, nie? Nie wiem, co, nie wiem, co mam powiedzieć, no jest to, jest to na pewno uwłoczenie jakieś, kurwa, e, dla mojej osoby. Na kiedy bilet ogarniesz? No kurwa, to se kup, bolo, ja ci mogę zniżkę ogarnąć jakąś czy coś, no ale kurwa se kup. To możesz latać ze mną, Dax też będzie grał. Nie no, forma upadła, nie? Widzę, że... No, no to nie jest to rzeczywiście, kurwa, muszę... Słuchajcie, ja się poprawię, ja się poprawię, no! Dajcie mi chwilę, no. Tepaj się na szpital, jeszcze minutka, tepam się na szpital i robię rozpierdol, mam wyjebane. A ta suka jebana, ta szmata pierdolona, pożałuje. Ta szmata pierdolona pożałuje. Jak ty się odnosisz do Bolesława? No Bolesław to Bolesław, kurwa. O.
Jaszczur. pięć złotych. Czas operacyjny piętnaście minut na zemst i rozjebanie tych tranzystorów albo puszczam grypsa do złomgangu i na dawne Los Santos. Będziesz pośmiewiskiem, jeśli ich nie rozdupcysz. Zegar tyka. Tik-tak, czekamy na zemst. piętnaście minut.
Przyjmuję wyzwanie. Przyjmuję wyzwanie. Dobra, dobra, jebać to. Jebać to. E, przyjmuję wyzwanie. Do dwudziestej pięćdziesiąt pięć. Nie wiem, czy zdążę, ale przyjmuję wyzwanie. Przyjmuję wyzwanie.
Medyk. pięć złotych. Większy wstyd dostać od tranzystora niż od głównej siedziby.
No w sumie rel, w sumie rel, kurwa mać, nie, ale to jest aż taki przypał, wariaty? Aż tak odjebałem? No dobra, że oni mnie szukają właśnie w tym momencie? Chuj, ja się tepam na szpital. Kurwa, grają takie rury jebane, co udają dziewczyny obrzydliwe.
Co się stało? Co się stało?
Łoż, łoż panie.
Się na szpitalu obudziłem, wytłumaczysz mi to?
E, a, a pana godność?
Artur.
Artur?
Artur Ditu.
O, dobra, zaraz zerknę.
Artur, Artur, Artur Ditu.
Dobra, sprawdzę, czy ktoś pana nie operował przypadkiem.
Sprawdź mi to i mi powiedz, kurwa, dlaczego tutaj jestem na tym pierdolonym szpitalu. Nie powinno mi to być. Słyszysz? Nie powinno mi tu być. Ha? Nie powinno mnie tu być.
A mówicie, że co z Ivy?
Ivy? Jaka Ivy? Ha? Jaka Ivy?
Kurczę, wie pan co? Sprawdziłam sobie tablet, ale nie widzę pana w rejestrze.
Mm, nie denerwuj mnie. Wiem, że wiesz, dlaczego tutaj jestem. Ale lepiej mi powiedz, dziewczyno.
Mm, Dobra. No ale na, na spokojnie, na spokojnie, nie denerwujmy się.
Mm, nie denerwuj mnie, mówiłem. Mówiłem, dlaczego tutaj jestem. Mm, nie denerwuj mnie.
Zaraz wszystko sobie wytłumaczę.
Ej, ej, nie skończyłem rozmowy! Co się stało? Dlaczego jestem w szpitalu?
W ogóle, w ogóle ta
Co się stało? Co się stało?
Siadaj, siadaj.
pielęgniarka, ta pielęgniarka nazywa, ta pielęgniarka nazywa się Coca White w ogóle.
Wszystko się opowiada.
Aneczka cię rozjebała.
Nie, nie, to nie jest właśnie Aneczka, to nie jest właśnie...
Aneczka cię rozjebała.
Nie, to nie jest...
Wrzuciła do morza.
To nie jest wina Aneczki, do
Straż
Dobrze.
chuja.
Ej, słuchajcie, proszę tylko, bo ja mam naprawdę mało czasu, potrzebuję pistolet.
przybrzeżna cię.
I potrzebuję auto, potrzebuję coś zrobić. Dacie mi?
No, ale za, za, zanim damy ci pistolet i to auto, chcemy ci powiedzieć, że to właśnie Aneczka żona.
Dobrze,
Halo, halo.
Remoncika cię rozjebała.
dobrze, dajcie mi pistolet, dajcie mi pistolet.
Nie, nie.
Dajcie mu pistolet.
Zaraz odzwonię.
Nie dawaj mu nic, nie dawaj mu nic, kurwa.
Jak mi powiesz po co?
Muszę, muszę porozmawiać i jadę na spotkanie i muszę po prostu porozmawiać z pewnym gościem.
To zaznacz, ja będę strzelał.
Ej, co kurwa, a, albo, albo robimy razem, kurwa, robotę, albo...
Nie, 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 słuchaj, słuchajcie, ja tylko jadę na robotę na chwilę. Daj mi, daj mi pistolet, daj mi pistolet,
Nie, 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 nie.
Nie no, razem jesteśmy.
naprawdę. Dobrze, ale na chwilę dasz mi, na, na sekundę, na sekundę.
<laughs> Nie, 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 kurwa.
Dajcie mu tą klamkę na sekundkę przecież.
Czekaj, ja mu załatwię drugą.
Dobra.
Masz klamę?
Mam mało czasu, mam mało czasu.
Wyjdź przed kancelarię i daj dla Pietruchy klamę, pożycz na chwilę.
Dobrze, dobrze, idziemy rozkurwić Ankę.
Dla Pietruchy.
A macie coś do jedzenia i do picia?
Klamę daj, kanapki daj i ty masz
Mm.
O, ogarniemy.
coś
No to kurwa, bez kitu.
A ktoś ma? Kurwa. Dobra. O, idź tu popytaj chłopaków Pietruszka.
Dajcie klamę.
Nie mamy.
Na chwilę tylko pożyczyć.
Pożyczyć na sekundę, kurwa. To jest jedna rzecz, jedna rzecz, ważna rzecz.
Jedną rzecz Pietrucha zrobi i odda.
To globus pożycz.
Pożycz globus.
Daj globus, daj, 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 to jest sekunda, to jest sekunda i robota jest skończona. Hej. Hej.
Globus.
Hej. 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 Skurwa!
Któryś z was da mu klamę i potem weźmiecie od globusa.
Ale ja nie mam, to robię jedynie.
Ale nie, to oni mają.
Poczekajcie, ja mam pomysł. Kurwa, nie mam ładunków.
Czekaj, podjedziemy na garaż, zobaczymy, czy mamy.
Masz garaż, ej!
Ten jajo głowy, kurwa, jest ciężki.
Medyk. pięć złotych. Tą, co cię przekosowała Tess, musisz rozjebać obowiązkowo.
Czemu nie mogli udzielić ci klamę na chwilę?
Wszyscy, wszyscy obowiązkowo.
Tutaj powieś, przecież masz garaż.
Wszyscy obowiązkowo będą.
No to wyjmiesz tylko globusa z samochodu. Zaraz mu oddamy, dawaj. No.
Anka, Anka, Anka idzie kurwa ten. <laughs> Przebierz się w mundur? Nie, nie, ja będę tak chodził.
Jaki masz plan? Jaki masz plan, Pietruszka?
Pietruszka idzie. O, la, la, la.
Klamę wpierdala się i robi drive-by. Ej, ej, Pietruszka!
Pietruszka idzie.
Ej, słuchaj.
Pietruszka idzie.
Pietruszka, słuchaj, możesz robić drive-by z rowera teraz, kurwa, weź rower, zrób drive-by'a z rowera, proszę. Teraz można takie rzeczy.
Skąd wiesz? Od kiedy?
O, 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 od dwóch dni, kurwa.
No dobra, no ja nie mówię, no. Yy, słuchajcie, no, <laughs> będzie, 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 będą mieli przejebane.
Wiesz, B M X i w tych majteczkach, kurwa, z gównem na gaciach, zrób drive-by'a.
Za, za, zapłacą mi za to, zapłacą mi za to, kurwa. Zapłacą mi za to. Jak oni mogli mi to zrobić?
Idź Pietruszka na górę, może kogoś zmolestuj, żeby ma. Jak jest Fox, to zgrzej i mu zabierz, bo on jest na górze.
Hej! No to weź ty ich znasz, ja ich nie znam.
Ale Foxa możesz zgrzać w pizdę i mu zabrać, jak jest na górze.
Ale no ja nie znam ich i nie mam jak, kurwa. Weź, weź z nimi zagadaj.
To chodźcie.
Co kurwa?
Niepiękne czarne oczy. Hugo!
Czarne.
A od kogo ty pożyczyłeś?
Uuu, ale suka, ja pierdolę.
Pożycz od, dla Pietruchy na dziesięć minut.
A wróci?
Wrócę, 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 to jest jedna akcja, jedna akcja.
O chuj tu chodzi?
No i Hugo to jest ziomal, no, no. Widać, że się człowiek w klatkach napierdala.
Ma z kil- kilka naboi jest.
I jeszcze, jeszcze macie jakiś telefonik drugi?
No, no,
Nie.
To nie mam. Pietrucha to do zwrotu zaraz.
Dobra.
no.
Słuchajcie, chłopaki, zaraz będę.
Gamora jedzie ze mną?
Ja też ja...
No chmielarza nie może być. Wsiadaj się, wsiadaj się, wsiadaj się, szybko, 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 wsiadaj, wsiadaj. <laughs>
A Gamora?
Wiem, zaraz zajadę po niego. <laughs>
Już się nie...
Gamora, Gamora, wsiadaj, wsiadaj, Gamora, szybko, wsiadaj, wsiadaj, Gamora, wsiadaj!
Gamora, wsiadaj!
Czego, dlaczego ma się, a co to?
Wsiadaj, Gamora!
Gamora, wsiadaj!
Gamora, wsiadaj!
Masz przejebane, chmielarz.
<laughs>
Jedziemy odjebać Ankę.
Stój, kurwa!
Józek, masz <laughs>
Stój, łajno jebana!
Zostaw mnie!
Ogarnij się! Nic nie rubane do chuja!
Au!
Jedź tak, przepierdolę mu oponę. Weź tak jedź, żeby mu oponę przejebać.
Teraz.
Za, za wysoko muszę celować. Mogę mu łeb przepierdolić co najwyżej.
O, on wie, o co chodzi. On wie, o... Nie, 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 łba nie, łba nie.
Dobra. Nie!
<laughs>
Nie!
Policja!
To jest!
Ja, policja!